No przynajmniej ten matchmaking jest jeszcze w miarę jako tako.
No jest, tak.
No. Chociaż też ostatnio naprawdę się jasno... Tyle razy, ile mi lekki czołg podpalono, tyle razy, w zasadzie przez moment miałem chyba e, ciąg, o tak z pięciu bitew, kiedy za każdym razem zdychałem lekkim czołgiem, bo mnie ktoś chyba podpalił.
A.
Pięciokrotnie! Z rzędu!
Rozumiem. Ale to...
Ja się naprawdę... No.
A, bo, bo ja na przykład, mnie ostatnio ktoś podpalił tak, że yy, udało mi się tam gaśnicę ściągnąć i przeżyć, ale walnął mnie frontowo, frontem i obe-, oberwałem od frontu i zapalił mi się silnik, który jest z tyłu.
No.
I ja mówię, co jest? No to przebiło cały czołg na wylot, kurwa, czy o co chodzi?
Nie, to jest... Co nie? To jest po prostu jakiś naprawdę żart.
No.
To jest zasrany chyba żart. Jeszcze po prostu za każdym razem ja kogoś próbuję cel- wcelować. Yy, nie, po co? Po co masz celować?
<laughs>
Yy, I tak nie trafisz. No. A tymczasem ja jadę sobie tym lekkim czołgiem, jadę sobie sześćdziesiąt na godzinę, a tu nagle niszczyciel czołgów nie trafia i rozwala mi yy, gąsienicę.
Mm.
No super! Ja pierdolę, co jest nie tak z tą grą?
No tak. To, to strzelanie w gąsienicy, ja mam wrażenie, że też kiedyś było trudniejsze, jak dzisiaj.
No było, ale mam wrażenie, że kurna dla wszystkich jest trudniejsze, ale tylko... Nie, w sumie tylko dla nas jest trudniejsze, bo, bo tak.
No. W sensie, wiesz, kiedyś to było tak, że jednak coś tam się troszeczkę było trzeba postarać, żeby tą gąsienicę, a dzisiaj to notorycznie po prostu, non-stop. Walą w tą gąsienicę jak chcą.
No. Ale to też jest tak, że kurna jak ja w, w tą gąsienicę strzelam, nie, nic się nie dzieje. A we mnie strzelają, o, o pierwszy strzał, już gąsienica mi pada.
No, a też...
No pierwszy. A u mnie to dopiero za piątym, albo co dziesiąty raz się to udaje.
Tak.
No ja pierdolę.
O kurwa. A! Jebany A M X. Dobra.
O, Tiger się w końcu pojawił.
Co ja chciałem... O kurwa, no. Nie! Boże święty. Napierdala we mnie artyleria, robi ze mną co chce.
No, jakim kurwa cudem, no. Wycelowane było, to było wycelowane. Ja pierdolę.
Ale nie, po chuj miałem go trafiać, po chuj. Dobra, zobaczmy, co tam u was na flance. O, M X trzynaście, pięćdziesiąt siedem.
Aj, aj, aj. Kurwa, mnie to zajebią.
Oczywiście.
Czołg lekki mnie zapierdoli.
No, też super.
No. Ostrzałem dywanowym po prostu.
Nie, to jest no naprawdę żart.
Zrobił ze mną co chciał.
No.
No przynajmniej tyle, że go tam dojebią.
No nie wbijaj się w niego tak, no.
Albo i nie.
No i się wbił. No i teraz tego nie strzelę, bo się musiał tamten średni wbić. Dobra, jeb. No co, kurwa? Nie, no nie. Oczywiście, że o skałę musiało walnąć. O tą, obok której stoję.
Yy, a ten, co chciałem... O, o, uwaga, uwaga, wyjeżdża prawa. A, dobra, dostał, nie było tematu.
Dobra, na szczęście poszedł, no ale... No, e, no, no, coś, coś mówisz.
Mm. Tak, że było, było ostatnio, ostatnio doszło coś takiego, że strzelam w podbrzusze czołgu, ale od boku, no nie? Że strzelam mu jakby w gąsienicę od boku.
Mhm.
Kiedyś to było tak, że albo się zrywała gąsienica, ale nawet jak się nie zrywała, to czołg obrywał. A dzisiaj jest tak, że pojawia się komunikat nie trafiono w pancerz.
No tak.
Ja mówię, co jest kurwa, jak to nie trafiono w pancerz?
No.
Strzelam pod, <laughs> tylko że od boku, no wiesz, no jakby nie strzelam aż tak nisko, że przelatuję pod podwoziem czołgu.
No tak.
No, tylko walę w bok, przy gąsienicę. Nie trafiono w pancerz. No to gdzie się zaczyna kurwa ten pancerz? <laughs> O co chodzi? Nie wiem.
Kurwa, no, to jest jakiś zasrany skandal. Ja pierdolę. No gra schodzi na psy, no. Co tu można poradzić? No, już oczywiście wszystkie czołgi im poznikały. Ja nie jestem w stanie trafić w cokolwiek. S T R V jeszcze tam został jako samotny.
Przepraszam, Krzychu, ale śmieszy mnie trochę to, że jak <laughs> obracasz lufą, to musisz myszką shit, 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 shit.
Tak, to jest, to jest też coś wspaniałego.
<laughs>
Na szczęście już myszka jest trochę lepsza niż poprzednia. Co, wycofaj się? No to jest prawda w sumie. Powinienem się wycofać. E, ale tak, no przynajmniej poprzednia myszka to jeszcze większe były cyrki z tym właśnie. No teraz wciąż są cyrki, ale trochę mniejsze. Co rzeczywiście może być całkiem zabawne.
No to.
Zasrane gówna. O proszę. siedem dziewięć. Jeszcze lepiej. Jeszcze w pyci. Po prostu.
No, zostały nam sześć czołgów, z czego trzy arty.
No tak.
Z drugiej strony im też zostały trzy arty, ale jeden czołg wyższy, powiedzmy.
Mhm.
Cóż.
Ta artyleria wroga robi po prostu z nami co chce.
Ja pierdolę, no. Niestety. World of Arty.
World of Arty. Yes, that's true.
To jest... Oj tak.
But not. Nawet nie wiem, jak to napisać.
Dobra. Hellcat, Hellcat, Hellcat. Oczywiście z Hellcatem nic nie zrobimy.
Może...
Przynajmniej ja nie mam w stanie, nie, nie jestem w stanie wycelować.
Mhm. Nice.
Uuu, dobra.
Ale chociaż tyle, że jak pierdolniesz, to zabijesz.
No ale to też muszę trafić odpowiednio. Niestety jest taka opcja, że nie trafię.
A ile ci się prze...
Całkiem bez... O! Przecież ja pierdzielę, no.
No scope.
Dobra, jest szansa, jest szansa.
<laughs> Tak jest! I obracaj się, i obracaj.
Aha. Nie no, aha. No żeż ja pierdolę, no.
Ale dobra, ale ty, ale patrz, ile ta artyleria yy, przeciwnika. Kurwa, <laughs> dziewięć fragów, rozumiesz?
Ja pierdolę.
Dziewięć fragów.
Naprawdę, World of...
No.
Ja... O kurde, o kurde, możemy to wygrać.
Spokojnie.
Ej, to naprawdę jest emocjonujący mecz.
Nie, Arta go rozjebie, człowieku, on nie ma szans.
No nie, no weź, no jeszcze szansa jest i to naprawdę całkiem spora. Ja w gościa wierzę. Chociaż pewnie to... Znaczy to się może nie udać niestety, a tamta arta może być niestety bardzo skoordynowana. Nawet jest. Ale... Nie.
Tak. <laughs>
O kurwa, nie. Jak ja zrobię?
Good luck.
Good luck. Ej, faktycznie. My to wygramy, on nie musi się ruszać.
A rzeczywiście, no. Rzeczywiście.
No.
Ale nie, człowieku, oni kurwa zrobią na niego szturm, zaruchają go jak będą chcieli, zobaczysz. Nie, nie, nikt nie jest w stanie się równać z bogami artylerii.
Ja Nie, słuchaj, ja to myślę, że chyba nagram tą ostatnią minutę.
Na szczęście, widzisz, przygotowałem się i nagrywam od początku tą bitwę.
E... A, widzisz, dobrze, dobrze, dobrze.
Się zastanawiam, czy na YouTube wstawiać.
Mel jedzie. A wstawiaj w sumie.
Dobra. Dobrze.
O, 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 o.
O, o! Zmieniaj pozycję, zmieniaj pozycję.
Jeszcze, jeszcze, zmień pozycję. O dobra, jedzie, jedzie drugi. O, o!
Zajebie go, zajebie go.
Nie, nie! Dobra, jest szansa jeszcze. Manewruj.
Stary cię za...
Minuta.
Tak, niech on spierdala, bo oni nie zajmą. Niech on wypierdala.
Nie, jakie to jest dobre.
Nie. Dobra, niech ucieka.
Ja pierdzielę.
Co tam u ciebie, Krzychu, przeleciało jakiś?
Właśnie też się chwilowo przestraszyłem, ale zapomniałem, że w sumie ojciec ten...
<laughs>
E, kaloryfer wiesza na dole.
A, i to ja myślałem, że jakiś Harrier ci nad chałupą.
A przed chwilą myślałem też właśnie, że o, znowu ten dźwięk. Ja przy... myślałem, że jakiś, wiesz, alarm bombowy jest.
No.
O kurwa, dobrze.
No.
<laughs>
To konkret, konkrecik bitwa.
Ja pierdzielę, bohater.
<laughs> Zwyczajny bohater.
Bez kitu.
<laughs>
Jakie to było po prostu piękne. No dobrze, no a teraz za udane ukończenie misji osobistych kampanii bla bla bla.
Dobrze.
Czymże to niby za gówno jest? Aha, teraz co? D S osiem. Aha, dobra, bo ja jakiś warunek spełniłem poboczny dla misji tutaj trzydzieści pięć tysięcy dodatkowych kredytów.
Y, Pozdrawiamy YouTube.
Pozdrawiamy YouTube. <laughs>